Hej, cześć, siemano, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już czwarty odcinek naszego maratonu. I dzisiaj zagramy sobie w Hitmana z dwa tysiące szesnastego roku, a dokładnie w jedną z jego misji w Paryżu, czyli dodatek świąteczny. Żeby było klimatycznie, to też coś ze świętami trzeba zrobić. Świąteczni złoczyńcy. I ogólnie rzecz biorąc mamy zlikwidować dowolną metodą, w dowolnym przebraniu Harry'ego Smokeya Bagnato oraz Marva Slika Goniwa. W ogóle gdzieś wyczytałem w internecie, że ta misja ma trochę nawiązania do jednego z bardzo znanych świątecznych filmów, który jest już w sumie, można powiedzieć, tradycją, do Kevina samego w domu. Bo zwróćcie uwagę na imiona złodziei bandytów. Jest to Harry oraz Merv, a Harry i Merv przecież byli w Kevinie. Do tego Paryż jest też, może być odniesienie, bo przecież rodzina Kevina, jak go mm, zapomnieli, że tak powiem, no to yy, przecież jechali do Paryża. Okej. Mm, co my możemy tutaj w ogóle zrobić, tak się zastanawiam. Mm, jakieś wyzwania sobie takie patrzę. Kogoś, kogoś używając pianina, tak dalej. Nie, no dobra. Wiecie co, zrobimy to po prostu tak, żeby mm, ich zabić. Planowanie. Weźmiemy na pewno sobie pistolet, yy, garotę. Tu ja bym sobie wymienił na wytrych, bardziej mi przydatną rzeczą, przydatną rzeczą będzie. A położenie początkowe... Hmm. Czy ja bym chciał na czerwonym dywanie? Raczej nie. Ja bym prędzej chciał pod przykrywką w kuchni. Że to będzie lepsze rozwiązanie. Czy my tu coś mamy ciekawego? Dobra. Niewielką dostawę z agencji moglibyśmy mieć. Czy nam się tu coś z tego przyda? No raczej nie. Bo ładunków wybuchowych raczej nie będziemy używali. No nie wiem, wrzućmy sobie nóż szturmowy. No nie wiem, czy się przyda, czy go w ogóle weźmiemy, ale okej. A więc zacznijmy rozgrywkę. No i zamordujmy Merwa i Harry'ego.
Okej.
Smoke. Yeah, yeah, our shift is not done, okay?
Tak, przestańmy się wtapiać. To po pierwsze.
Still need the emergency delivery. Should be here soon.
Mm, jak tu się instynkt włączał? Tak. Tam jest nasz złodziej pierwszy.
Come on. Pay me well.
W sumie, jeżeli dobrze pójdzie, może mi się uda go pozbyć zanim jeszcze...
I work.
Gdzie on jest? Kuźwa, tam. Nikogo więcej nie ma, nie? Dobra. Skręcam mu kark. Czy ja mogę się za niego przebrać? Nie.
Target eliminated.
Ale... Ale mogę sobie... O. Zabrać jego rzeczy, dobra. Czyli jednego z nich załatwiliśmy. Zabójstwo niewykryte. Gdzie jest drugi? Drugi u góry. Czyli będziemy potrzebowali dużo lepszego przebrania. Okej. Mm. Myślę, że przebierzemy się za ochroniarza. W tym wypadku. Nie, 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 nie. No nie wierzę. Tu wraca ten. Dobra. Oni niech sobie tam trochę popracują. Ja poszukam swojego noża w sumie taktycznego. Nóż szturmowy, tak.
What am I supposed to do with that? It looks like an octopus.
No zobaczymy, co mi będzie bardziej potrzebne.
Oh, this is a mess. Hey, what do you know?
Musimy poczekać tak długo, aż ten, który tam poszedł, wyjdzie. Ja sobie zrobię zapis w razie czego. Ale raczej tak to zrobimy, że poczekam, aż tamten pójdzie sobie do, do tej jadalni tam, czy co to jest. Potem my go, my tego drugiego sobie po prostu wywabimy, wyłączając prąd i tak podziałamy. Bo bardzo mi się przyda na pewno jego przebranie.
Mm. Hmm? Jakaś na bank jest na górze. Już jak nic. Więc ja teraz przeczekam sobie, aż ten strażnik wyjdzie. No kolego, idź tam. Ej, on już poszedł? Ja go nie zauważyłem? Nie. Gdzie on jest? Tam siedzi. Mhm. Wstał. Dobra, idzie. Teraz idzie sobie. Okej. Strażnik idzie. Niech idzie, a my wyłączymy tamtemu prąd wtedy. Mhm. Dobra. Mamy dość czasu, żeby zdziałać.
Oh, no way. Okay.
You really think the current government is the best?
Well,
I totally disagree. Our last president, he knew what a bunch of lazy bums you guys are. I mean, it took you thirty minutes.
okay. Nah, this seems this seems pretty easy. If this goes to this, that goes to that. Yeah. <laughs> And the high school guidance counselor said I'd.
Kurczę. Teraz pytanie, spierdzieliliśmy akcję czy nie? Na pewno nie zrobiliśmy już tego po cichu. To wiem na stówę. Dobra. Mamy ciuchy i mamy gn. Mamy ciuchy ochroniarza, więc teraz możemy kombinować się jakoś dostać tam, gdzie jest nasz główny cel. Dobra. Mm. Tylko jak, skoro tędy? Dobra, spróbujmy. Gdzie on w ogóle jest teraz aktualnie? Tam jest. Tam jest, gdzie garniaczki stoją. Mm. To mi się trochę nie podoba. Będzie ciężko się tam dostać.
Mhm. Jest dwóch strażników. To mam kolesia, którego bym chętnie ogłuszył, ale... No dobra, trudno. Zaryzykuję. Ale bez tego to ja za daleko nie zajadę. Więc przebiorę się za tego technika. Tu go na schodach zostawię. Mam nadzieję, że to się jakoś tam uda przejść teraz. Czy ja muszę jeszcze wyżej iść, czy tak? On jest tam całkiem na górze. Okej, on jest całkiem na górze. By się przydało zdobyć przebranie tego typa. Ale to nie będzie już takie proste. Tam pewnie mi nie będzie wolno wejść.
Sorry, this is not the backstage.
Mhm.
Stage crew, no access, okay?
Okej. Mm. Jakbym tu na przykład.
Oh. Hmm. Okay.
No idź tam, idź.
You need to stop that right now, sir.
Dobrze, przepraszam. No idź. Kurde. Mm.
Huh.
Stay put. Find something to hide behind.
No tak, tak, tak.
Czy? Zamknij te drzwi, to po pierwsze. Dobra. To się nam udało. No i w miarę wyszło. Kurde, ale dalej... Jeden tam nas rozróżni. Tak samo z tej strony. Dobra, czyli musimy spróbować dostać się tam w jakiś zupełnie inny sposób, inną drogą.
Seriously.
Szukajmy tutaj czegoś. Może jakaś krawędź, rynna, coś takiego. Hmm. Dalej jest tam u góry w ogóle? Czy ja tu się wysilam, żeby się dostać, a się okaże zaraz, że gościa nie ma. Dobra, mam rynnę. Ej, ja chcę do góry iść. Tej rynnie, no. Dobra, najbardziej sensownie będzie wejść tędy.
All right, be sure to check and frisk anyone who has not been invited or works up here, okay? And our look, paramount that you understand, okay?
Cegłą, tak? Okej. Dobra, znajdźmy złodzieja teraz.
Some girls.
Tu możemy wejść. No nie...
Any more this?
Że on poszedł teraz na dół.
How you been? Come on, chest out, chin up.
No wprost, słuchajcie, nie wierzę. Kurczę, oni znaleźli ciało.
Oh, that Miss Margolis. It's her story.
No, actually, I read this um, this book about the fashion industry through the ages. There was this whole chapter.
Gdzie ten złodziej jest?
I don't know, I mean, as, as I recall, Margolis' dad was some overzealous Israeli army general.
Jest tam na dole. Nie wierzę po prostu, słuchajcie.
He did not
Ale w ogóle jak się przyjrzycie, to w ogóle tu się zmieniła i scenografia. Wszystko, nie? Na świąteczno, więc...
all the way to the top, and then just as her career was slowing down, she met
Idzie całkowicie na dół.
nouveau riche Russian with a bad boy reputation.
Dobra. Trudno.
So, Dahlia
Private laptop.
Wychodzi na to, że się wybierzemy znów na spacer po rynnie.
Running from that thing. What if something had happened to it? You don't have to be sarcastic about it. You know what would have happened, right? She would have stopped messing with that me.
Dobra. Po prostu po rynnie na dół, nie?
Don't do it again.
W sumie wejdę do góry, dobiegnę tam. O. Dopiero tutaj. Gdzie on jest teraz? A dlaczego? O. Teraz się udało. Wyślij. Okej. Okay. W drugą mogę w sumie spróbować. Myślę, że lepsze rozwiązanie to by było tak. On jest tam. Aktualnie. Boję się, że nie wpadnę na pomysł, jak w ogóle tu zejść potem, ale dobra. Na razie wykombinowałem tak, żeby dostać się tu. Tu mnie nikt nie rozpozna, więc wejście tu jest. On jest tam, tak? Tam jesteś. Dobra. Sobie na ciebie zapolujemy, złodzieju. Hmm. Gdzie ten zasraniec jest teraz? Bo go chwilowo nie widzę. Dobra, muszę zejść na dół. Tam jest, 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 jest. Widzę go. Tu jesteś. Tu. Biegniesz tam, tak?
Love it. Love it. Oh, oh, perfect. Okay, now it's yes, you read my mind. Tell him.
Both targets are down. Great work. Now head towards an exit.
Dobra, pozbądźmy się jego ciała. W sumie...
Command, be advised we have casualties. Stay alert and proceed with caution.
W sumie mamy mały problem chwilowo. Ale nie na długo. Trudno. Czy mogę się pozbyć jeszcze ciała? Tak. Przydałoby się. Chociaż nie planowałem zabijać tego strażnika. Dobra. Nie, brakuje klucza, czyli tędy nie uciekniemy. Dobrze. Co tu jest? Kaczuszka. A, bomba. W sensie kaczuszka detonowalna, okej. Musimy teraz poszukać jakiegoś innego wyjścia jedynie. W sumie jakby strażnicy nie patrzyli tamci. A tamten zapatrzony niebo. O, dobra, udało się. Super. Raczej cichego zabójcy tu nie będziemy mieli, ale ja myślę, że nie będzie też jakiejś tragedii ogromnej. Okej, misja wykonana. Mhm. No niepotrzebnie uda... No, zabiliśmy tego typa, mogłem go w sumie... Mogłem w sumie schować nóż i go ogłuszyć. Mhm. Czy nieźle? Mogłoby być lepiej. Okej. Więc to by było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!